Cześć, dzisiaj test wyrzynarki akumulatorowej Parkside PSTDA 20LI B3. Zaczynamy. Urządzenie kupiłem jako samo body, bez baterii, bez ładowarki do baterii, ale w zestawie są również dwa zestawy, jest jak gołe body, jak również z ładowarką i baterią. Bateria 2 amperogodziny. I tak, w zestawie mamy samo urządzenie, listwa, instrukcja obsługi, imbus i trzy brzeszczoty. Jeden do cięcia stali, dwa do cięcia drewna. Dane techniczne. Napięcie 20 V, prędkość biegu jałowego od 0 do 2700, skok pilarki 20 mm, głębokość cięcia w drewnie maksymalnie 80 mm, głębokość cięcia w aluminium maksymalnie 12 mm, głębokość cięcia w metalu maksymalnie 5 mm, ciężar z akumulatorem 2,1 kg, wibracje w drewnie 9,27 m na sekundę kwadrat, w metalu 12,67 m na sekundę kwadrat. Krótki opis. Włącznik tutaj, tutaj ustawienie pochylenia brzeszczotu, tutaj włącznik nadmuch na brzeszczot powietrza, osłona, tutaj montaż brzeszczotu, blokada i tutaj montaż listwy. Myślę, z grubsza to wszystko. A, jeszcze światło tutaj podczas pracy. Światełko się pali. Także przetestujemy urządzenie, zobaczymy, jak działa.
Czas na podsumowanie. Tak jak widzieliście na filmie, płyta meblowa 18, sklejka 18, płyta wiórowa 18, wyrzynarka cięła bez problemu. Jeśli chodzi o poziom drgań, też nie ma najmniejszego problemu. Wyrzynarkę można było prowadzić po linii bez problemu, ostrze nie uciekało na boki. Fajne urządzenie, waga 2 kg, także bardzo mobilne, bez przewodu, można wszędzie sobie wziąć ze sobą to urządzenie. Także na pewno się przyda w warsztacie czy w garażu. Ja polecam to urządzenie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał. Widzimy się następnym razem. Cześć!